Mówili mnie.
Salsa de Janeiro. Ty, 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 ty. Jeżeli chcesz zjeść salsę, kup od nas, bo jest zero kalorii i jest pyszna. Sos zero kalorii salsa od W K Sklep kropka P L prosto z Rio de Janeiro.
Siemanko, witamy wszystkich w naszej kuchni i niestety nie przychodzimy do Was z przepisem, tylko Justyna przyleciała do nas prosto z Tajlandii ze smakołykami, które będziemy testować, a na koniec będzie hardkorowy challenge.
Zgadza się. W, ka- w każdym razie z tym, z pierwszym etapem, że przywiozłam z Tajlandii takie bardzo oryginalne rzeczy. Jestem ciekawa, co o nich powiecie. Mam nadzieję, że coś też znam, posmakuje z tego. Ja powiem Wam szczerze, że nie próbowałam też wszystkich. No dobra. Prosto z walizy. Mamy całą walizę.
Puścili cię na lotnisku z tym?
I na razie przeszło, bo nie ma tutaj nic y, żywego, ani trującego, więc spokojnie przeżyjemy. Będę po kolei wyciągać dla Was smakołyki. <laughs> Może zaczniemy sobie tak. Jest to przy, przy, taka przekąska, nazywa się Entree Garlic e, Pepper Slim i tutaj nawet z tyłu są osoby ćwiczące. To są kawałki z wieprzowiny o smaku czosnek i pieprz. To jest taka niby właśnie zdrowa przekąska dla, dla osób, które ćwiczą na siłowni.
Już ten challenge się zaczął? <laughs>
I to jest, to jest o smaku, czy to jest
Mm, ale
Fajny zapach.
serio wieprz?
z tego co ja rozumiem, to jest wieprz, serio.
Kaja nie testuje, bo nie je wieprzowiny.
Bo ja bez porka.
Dobre, tak, takie spoko chipsiki.
No.
Fit pachną.
Dosłownie chipsy, jak ziemniak.
Ale dobre fit, no.
To ja daję siedem na dziesięć. To jak coś to jest dużo, według mojej oceny.
Ja daję dwa, bo nie lubię takich rzeczy.
Ja daję siedem też na dziesięć.
Mi się zapach podobał.
To ja.
<laughs> Bardzo przyjemny.
Nie no, ja też siedem, bo w sumie jak się już pogryzie, to czuć, że to nie jest ziemniak. To ja mam takie coś, że czuć strukturę mięsa trochę, nie? I to jest takie, no dziwne dla mnie.
Mm.
Ale siódemka szczera.
Szósteczka.
Koneser chipsów.
Dobra, to jak już jesteśmy przy chipsach i takich właśnie przekąskach, to mam dla Was takie trzy cudowne paczki. I tak, pierwsza, ta zielona, tutaj mamy Crispy Salmon Belly Skin, czyli skóra z e, łososia. To jest, słuchajcie, przysmak w Azji, w Tajlandii. Tutaj mam coś wegetariańskiego. To są e, kawałki grzybów oyster mushrooms o smaku Nie wiem, bo jest po tajsku napisane. A nie, jest narysowany czosnek, więc będzie, będzie, będą o smaku czosnkowym. I ostatnia rzecz, co może na początku Was zdziwić i ja też byłam nie, niepewna tego, ale to są e, dokładnie mm, głowy krewetek o smaku tom yum.
O.
Słuchajcie, to jest pyszne.
Jakie?
I tu jest napisane shrimp chins, czyli jakby e, te brody e, krewetek.
Ja spokojnie dam.
Ja właśnie tak słuchałem Justyny i czekałem, kiedy powie albo nie powie, że a to są zwykłe chipsy, okazuje się, że to chipsy z karaluchów, coś takiego.
Ja tu chcę...
A.
Także słucham cię uważnie.
Spokojnie, na razie jeszcze karaluchów nie wyciągam.
I ja pra pra prawdopodobnie spróbuję tylko tych dwóch.
Tych dwóch ja też nie próbowałam.
Ja mam pytanie, co to jest oyster mushroom?
I te półpaczki.
Słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda ta skóra, bo możecie być zdziwieni, bo ona wygląda trochę inaczej.
Nie.
To są takie długie kawałki
O. Pokaż grzyby. Mhm.
To jest...
i naprawdę
Ja najpierw zacznę od grzyba, bo chyba
Natalia? Próbujesz?
widać nawet
się
Nie?
strukturę tej skórki.
nie dzieje. Ja tu będę wszystko kosztować, bo my z Sakerem nie jesteśmy podróżnikami, więc to jest pewnie jedyna
Mm.
Fajne grzybki.
szansa, kiedy możemy zjeść coś.
Grzybki bardzo fajne.
Tak?
Takie są leciutkie, że się rozpływają w ustach od razu.
Dobra. Ja mam skórę.
O nie, ale
Grzybek do...
Bo oyster to jest ten, małża, tak?
śmierdzi. O nie.
Coś takiego.
Ale zapach taki jest mm, rybi.
Skóra. No. No.
Tak?
Bardzo nie lubię skóry ryb, no.
Morzem pachnie.
Prawda.
Normalnie łosoś.
A jak y, krewetki, Agata?
Jeszcze nie jadłam.
Bo one będą najlepsze według mnie.
To testuję krewetkę. Ale ona tu ma te jakieś czułka.
Nie patrz na to, tylko <laughs> tak radzę.
Grzyby są pyszniutkie.
A, bo original to jest.
Możesz spróbować nad, bo to jako jedyne jest naprawdę...
No, jak lubisz grzyby normalne takie, to lubisz...
Nie, ja nawet nie lubię normalnych grzybów.
Ja to.
Ja nie lubię normalnych grzybów, a to jest pyszne.
Jak pieczarka.
Mm-mm. Jak chips.
Jak pieczarka.
Natalia, świrowaliśmy.
Na jeden.
Są to karaluchy w posypce cebulowej.
Kto się podejmował jedzenia krewetek? Jak wam smakowało?
Bardzo fajne, osiem na dziesięć daję.
Nie, to dla mnie cztery, tak.
Wow.
No ale myślę, że bardziej psychika tu robi swoje, że tak nie potrafię się skupić trochę na smaku, tylko skupiam się na tym, że czuję krewetkę.
Głowę.
No, głowę krewetki biednej, malutkiej.
A jak wam smakowała skóra łososia?
Nie, totalnie. Nie miałam ochoty kończyć i jeść, no ale nie wyplułam, bo nie wypada. Ale no, skóra tak jeden.
Skóra cztery na dziesięć, a delikatny smak bardzo ciekawy.
No i
Tak,
No i
dobra, ja...
dobra.
grzyby dla mnie dziewięć na dziesięć.
Grzyby dziesięć na dziesięć, no.
Pyszniutkie.
Okej, super.
Dla mnie grzyb taki siedem na dziesięć.
Dla mnie szósteczka.
trzy na dziesięć.
I teraz przechodzimy y, przed challenge'em, tym ostatnim, na słodkie rzeczy. Chciałam Was zapytać, czy jedliście kiedyś duriana, owoc duriana.
Jadłam.
Najbardziej śmierdzący owoc na świecie.
Tak jest.
Czosnkowy taki jest.
Najbardziej cebulowy, ludzie do cebuli albo do czosnku, tak, zazwyczaj go porównują, ale co ciekawe, to czy będziemy lubić duriana, zależy od naszych genów.
Ale ja tylko suszonego.
Podobno jest tak, że właśnie jeżeli mamy jakieś azjatyckie geny, jeżeli kiedyś gdzieś nasi przodkowie już kiedyś jedli tego duriana, to możemy go lubić.
O. Pączek.
A jeżeli jesteśmy, mamy bardziej europejskie geny, czy z Ameryki i nie jedliśmy duriana wcześniej, to odrzuca nas ten smak. Ale ja mam dzisiaj dla Was właśnie cukierki z duriana i orzeszki o smaku duriana.
No to będą
O!
I słuchajcie,
super. <laughs>
yy, jadłam wcześniej różne yy, słodycze z duriana. One nie smakują dokładnie tak jak yy, oczywiście sam durian, yy, ale yy, fajne są. I mam nadzieję, że te też będą nam smakować, bo to wzięłam yy, coś nowego. To można kupić na lotnisku w Tajlandii, a to w supermarkecie. Bierzcie sobie, to są takie karmelki.
Kurde, ale odkrywanie normalnie świata się czuję.
Karmelki, karmelki z mlekiem kokosowym i durianem.
Jestem strasznie zajarany.
Tu jest nawet napisane, że jest bez żadnej mąki, bez żadnych dodatków ko- kolorowych, że...
O kurde!
Czego, czego nie ma?
No chrząszcz.
W ogóle nie czuć właśnie jakiejś cebuli czy czosnku.
Ale króweczka.
Krówka.
Ale czujesz duriana trochę?
Mhm, ale smaczny.
Czuć właśnie.
Kojarzysz owca Durian Ridera?
Nie no,
Mało.
Kojarzysz takiego kulturystę Durian Yates?
wyraźnie czuć, że jest ten smak taki. No ja nie znam tego smaku, ale no jest jakiś ten smak.
Jest taki owocowy.
Odkryłem nowy smak.
Ja jadłam suszonego duriana kostki, no to to było takie ostrawe już, nie?
Mm. Tak.
Ale to jest pyszne.
Dobra, no to yy, ja uwielbiam orzeszki, dlatego to wzięłam i mam nadzieję, że będą dobre orzeszki z tym durianem.
No żel.
O! Coś poczułem od razu.
To pachnie mega durianem. Powąchajcie najpierw może.
Super.
To jest, to jest miks takiego właśnie czegoś słodkiego z yy, orzechami.
A to można już próbować.
Co?
Mmm, super, no.
Ciekawy zapach, serio. Taki...
Fajny. Niklaksami pachnie.
Mam ochotę.
No dobra, no to bierzcie.
No, zdecydowanie Duri, Durian tutaj Yates.
Po, częstujcie się.
Tak.
O kurczę, mocno durianem czuć.
Ale pyszne są.
Czuję duriana.
Pyszne są, bo ja, ja lubię bardzo.
To mi smakują.
To, ta część orzeszka jest dobra, a ta duriana mi nie smakuje.
A ja nawet jem wyssać sobie lubię, smaczne.
Czyli takie pięć na dziesięć.
Weź się nie wydurian.
cztery na dziesięć. Durian sobie, okej, te żarty.
To może najpierw. Dla mnie dziewięć.
No.
Też dziewiątkę daję, no.
Mm.
Ja ósemkę, bo ka- za karmelkami tak nie przepadam, ale fajny był ten posmak.
Dziewięć.
Dla mnie cztery na dziesięć.
Cztery.
Okej.
A orzeszki?
Też dziewięć.
Dla mnie dziesięć.
I to.
Pyszne.
Osiem i pół.
cztery na dziesięć.
Jaki hejter jeszcze.
Pięć.
Sześć.
No, nie, dla mnie dziesiąteczka.
To jest, testujemy te jeszcze, czy na pewno dycha.
Pyszne.
Dobra, Justyna, to teraz powiedz mi, że to nie jest z duriana, tylko z odmian, odmiana chrabąszcza tajlandzkiego.
Krawążka.
Nie, nie, nie. To był, to był naprawdę durian.
Tam siedzi w środku i...
I teraz przechodzimy, Robur, do tego challenge'a, o którym wspomniałeś. Wyczytałeś mi w myślach.
O.
Mam dla Was coś specjalnego, co w Tajlandii mm, Lokalni rzadko jedzą, turyści zawsze chcą spróbować. A ja przywiozłam dla Was do Warszawy doktor Bak.
Ale takich dużych to nie jadłam.
Cztery. Mamy cztery różne rodzaje robaków.
O, nie mów robaku!
I słuchajcie, ja się Wam przyznam, ja raz spróbowałam robaków na, na
Wielkie to jest!
Nie.
ulicy Tajskiej, różnych odmian i jedne mi w ogóle nie smakowały, drugie mi nie były złe w smaku, ale bym już też drugi raz nie zjadła.
Wygląda jak śliwki suszone.
No i tyle. Ale teraz mamy inne i to jest jedna z lepszych firmy, firm w Tajlandii, która sprzedaje te robaki. No i y, może chcecie zgadnąć. Możecie sobie je poglądać i przyjrzeć się.
To jak szarańcza.
Tylko nie...
No, to jest wystarczająco blisko. Nie, nie musisz aż tak do ręki.
Szarańcza.
To ma pancerz. Patrz, jakie wielkie.
No, wielkie są.
No.
Zawsze tak robi.
Patrz tu w ogóle.
Ale to jest olbrzymie.
No, chciałem powiedzieć, że zawsze jak jest zabity robak, to coś takiego zostaje na ścianie, nie?
Ruszaj się.
A tutaj to jest jak takie końcówka chipsów, że ty już tak bierzesz to tak, nie?
Nie, przyjdzie
Trój...
Zobacz, ruszają się.
do Proszę.
Nie, ja nie zbliżam, co?
To nie są jakieś larwy?
Ta paczka to są larwy.
Cykada, to trafiłam.
Tak, tu masz cykady.
Mówiłam.
Nie.
A to, to są, słuchajcie, świerszcze, ale najbardziej to mnie zdziwiło.
O, pokaż świerszcze.
Bo, no bo po polsku to jest konik polny.
Płaszki?
Dobra, kto odważny, ten może,
A co jest do
Oja.
możecie spróbować.
wygrania w tej rozgrywce?
Nie wiem, bo to Robert wymyślił teraz.
To tylko można przegrać. <laughs>
Bardzo możliwe, że z tego będziemy pić białko za dziesięć lat wszyscy, dlatego, bo jest to
No właśnie.
Tu mogę otwierać?
bardzo dobre źródło białka i jest tanim źródłem białka.
Tylko żebyś się nie rozsypała.
Jecie chipsy, tylko że macie same białko.
Yy, ja nie lubię
Te śmierdzą.
To jest ogólnie pewnie bardzo dobre.
No.
Tylko wiesz, o co chodzi?
tych, tych, tych ja nie lubię.
To tak jak ja bym jadł kurczaka z
Takie cuchnące trochę.
One są takie, takie
piórami.
Tak.
Jakby to było samo mięso z tego, to pewnie nie miałbym problemu.
glizdy w środku i dla, taka jakby
Mi się wydaje, że,
Ale...
wątróbka, taka
że jest, że jest ta bariera
Czemu mi dajesz?
No bo wiem, że zjesz.
kulturowa, że nie ma szans, że Europejczyk urodziłeś się w Europie i że przestawisz się.
Nie! Nie! Ale mi nie chodzi w ogóle o kulturę. Zobacz, jakby to było samo mięso z robaków, to w ogóle inaczej byś to odbierał.
Rafał, pozwól, że ci.
A, a on ma, wiesz, skrzydła i wszystko.
A ja taki manewr.
No mówię, to tak jakbyś kurczaka z piórami jadł, nie?
No tak. No.
Wiesz.
Kwestia psychiki.
Dlatego...
Patrzcie, patrzcie na robura.
Co wy? Co wy?
No spoko.
Mogę mu nóżki odciąć, bo nogi mnie tak drażnią.
Smaczny?
To jak tam w skali to się prezentuje.
Ja zanim zjem...
Neutral. Natural, naturalne białko.
Neutralny chwyt.
Ja zanim go zjem, chcę powiedzieć, że jak byliśmy dziećmi, to z kuzynami robiliśmy sobie różne challenge i żywego konika polnego jedliśmy.
Zjesz to?
Możesz też opowiedzieć, możesz też
Jak podobny smak do tych chipsów.
Naprawdę? O matko.
opowiedzieć coś, jak byliśmy jeszcze parą, nie? Na przykład teraz, a nie za minutę.
Chcesz mi buziaczka po tym?
Właśnie też chciałam się spytać, czy mi wolno jeszcze da
Nie.
Mmm, podobny smak do tych chipsów
buzi.
A rób co chcesz.
bekonowych.
Zdrówko!
Spróbujcie, serio, bardzo dobre.
No jak? Co ty, Kaja?
Bardzo dobre, ty.
Baza. Ale Kaja urodziła się w lesie.
Jak przekąs.
Którego, którego tego miał, tego dziewczyny jadłyście?
Agata też na Śląsku ma las przy, przy domu. W zasadzie dużo zieleni.
Taki spoko całkiem.
My nie ma szans.
Słony.
I słuchajcie, jakbyście chcieli w Tajlandii wybrać, na ulicy spróbować, to te, e, czyli tak zwane larwy, one smakują trochę jak wątróbka w środku, więc nie wszyscy będą lubić.
Tylko larwy jest, dobra? Tylko larwy. Szybko je zagryź.
Ja bym bardziej mówiła, żeby właśnie próbować te takie, które są bardziej chrupkie, bo to jest bliżej, że, że polubicie.
No to jest...
Aczkolwiek jedna rzecz, która właśnie, tak jak chłopaki mówili, mnie...
Ale to wielkie jest.
Dobra.
Skurwysyn!
No, ale to jest wysuszone.
Mam.
<laughs> Jak Robert! On też się wysuszył teraz.
Nie ma, ten ma oczka, tego nie zjem. Ten ma oczka.
No wiecie co?
B.
Ten ma już smutne oczka, to jest nie do zjedzenia.
Słuchajcie. To, co mi przeszkadza, to później właśnie kawałki ich nóżek i rąk w buzi. Nie za bardzo smakuje. Więc może jak, może jak zrobię z tego białko, to nawet będzie smaczniejsze niż tak według mnie.
<laughs> Nie ma szans.
Ale jak tu widzisz te oczka, to się nie
Ja bym tego nie zjadł za pięćset złotych.
Tak, no
da.
Jakby mi Justyna powiedziała, masz pięćset złotych?
dokładnie.
Nie zjadłbym tego za pięćset.
Ja za kilka tysięcy...
A to jest jak...
Za tysiąc też nie zjadłbym tego.
To
Ja za
Po co?
jest jakieś żądło.
dziesięć tysięcy nie zjadłbym tego. Nie zjadłbym tego za dziesięć tysięcy.
A to jest jakieś żądło. Rybę je chyba.
Agata, jak, jak jest ćma, to Agata przybiega i tak ją. I ma to i ma to w
Nie można tak.
Baza.
ręku.
Trzeba tak.
O, eee.
Właśnie tak robię. Wynoszę ją na dwór jeszcze i...
Agata to tak.
I ona wtedy...
I git, i git, dalej, nie?
Oczy ma duże.
O nie, oczko zjadłeś.
Ło, zjadłeś oko. Samo oko.
Ale karmelki, jak macie ochotę, to możemy dalej sobie jeść.
No, karmelki i...
Dziwnie to pachnie.
A to chowamy do szafki.
Chyba tak ziemią.
Do Roberta szafki będzie sobie
Rosą.
Na biurko można mu postawić.
schował.
Jecie dalej?
Pachnie rosą.
No ja też.
Za duże dla mnie.
Natalia, chodź do nas!
Pachnie jak z klimy.
Ja jeszcze czekam, żeby Robur spróbował larwę.
No.
Ja się... O nie, sok wypłynął.
To takie jakby na strych byś wszedł i coś zakurzonego ugryzł.
Nie, o karmelki. Chodź, Natalia. Weź, chcesz karmelka jeszcze jednego?
Tak pamiętasz ten smak, nie? Jak coś zakurzonego ugryziesz.
Tak z taką starą pajęczyną mi to smakuje.
No.
Nie, ona wypłynie, ona ma w środku na pewno taki miąższ.
Miąższ.
Tak?
Pokaż, jak przegryziesz.
Nie ma.
O.
Chrupek.
No przecież on zjadł bycze jądra, no to...
Ciekawy smak się pojawia później.
Do czego byś porównał?
Fajne, ale jakbym oglądał jakiś mecz przed telewizorem, to wybrałbym na razie
Piwnica?
Jeszcze tu są
je.
koniki.
Koniki.
Czyli grasshopper w Tajlandii, mówicie, grasshopper.
Super, no. To ogólnie sztosik jest też. Czas na świerszcza.
Jak Freddie Mercury miał pięć oktaw, nie?
Dobra, a ja jem konika.
Barw głosu, to Robur ma tak ze smakiem.
Powinnam być pro w Tajlandii mieszkam, ale słuchajcie, i tak to jest dla mnie
Tak ma rozwinięte kubki smakowe, że ma pięć oktaw.
A świeższe smakują jak świeższe.
Kiedyś łapaliśmy z
chrupiące takie.
No.
Roburem chrabąszcze, mówił, że to dla jego pająka, ale zaczynam w to bardzo mocno wątpić teraz, jak na niego patrzę.
Że w Tajlandii jest też mnóstwo pysznego jedzenia i nie trzeba jeść robaków, tylko są pyszne, świeże owoce i również dania wegetariańskie, wegańskie, dużo deserów, które są totalnie wegańskie i przepyszne.
Pad thaie.
No, a to jest taki dla turystów, nie? Takie, jak chcą się poczuć
Tak, tak. I uprzedzam Was, żeby też nie jeść w Tajlandii na patyku tych wielkich skorpionów, którzy, które są sprzedawane, bo nie jest to nic przyjemnego.
normalnie.
I ostatni wskakuje tu.
No.
Dziękujemy Justynie za smakołyki. Dziękuję wszystkim za udział w programie. <laughs>
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Dzięki.
Pasywny udział.
Bo tyle emocji.
I rośnijcie duzi.